Kolejne zapytanie od Was, kolejne zapytanie. Czy mówić, że mam kogoś i jest mi świetnie? Yy, spróbuję odpowiedzieć to odwracając sytuację. No to wyobraź sobie, że rozmawiasz ze swoją partnerką, a ona mówi: no cześć Robert, chciałam Ci powiedzieć, że jest mi świetnie z moim nowym Łukaszem, on jest taki fajny, spędzamy super czas, wychodzimy, jeździmy, nie wiem, na rowerze, ma, poświęca mi bardzo dużo uwagi i zawsze ma dla mnie czas, jest mi z nim wprost rewelacyjnie. No to słuchaj, no na chłopski rozum, potocznie mówiąc, użyłem specjalnie tego, żebyś po prostu to przyswoił na pełnym luzie. Jeżeli byłoby jej tak świetnie, to po co by ci o tym mówiła? To jest proste. Jeżeli jest nam dobrze w innych relacjach, no nie dzielimy się w ten sposób, tylko próbujemy wzbudzić, wymusić jakieś reakcje. Oczywiście, że no jeżeli się z tobą nie kontaktuje, to teraz nie traktuj tego zero-jedynkowo, że tak naprawdę ojej, jak nie kontaktuje się ze mną, to na pewno ma świetną relację. Nie no, może w ogóle nie mieć relacji. A nie kontaktuje się z tobą, bo nie po to z tobą zrywała, żeby mieć kontakt. Znowu inna grupa kobiet ma ten kontakt, bo backup sobie trzyma, tak? Ale skupmy się tylko na tym, czy jeżeli ktoś opowiada, że jest mu tak świetnie, to nie załamuj się, że jest mu tak świetnie w tej relacji, tylko zastanów się i zadaj sobie pytanie, czy jeśli byłoby twojej partnerce tak świetnie w innej relacji, to dzwoniłaby do ciebie i wprost o tym mówiła. Co chce tym uzyskać? Twoją zazdrość? Nie, ciebie już nie ma w jej życiu. Ona nie czeka na twoje błogosławieństwo, żebyś jej pozwolił wejść w inną relację. Ona to zamknęła. Więc nie ma powodów, żeby dzieliła się z tobą taką informacją. No, chyba że ją zdradziłeś i chce ci wbić szpilę, ale to jest inny temat. Także ty też nie mów, nie dzwoń, jak świetnie jest ci w nowej relacji. Bo jeśli chcesz to odegrać taką rolę, okej, inaczej to jej zademonstrujemy, na to też sobie poświęcimy trochę czasu, ale nie w sposób werbalny, jest mi świetnie z inną kobietą. To by była głupota.